Witajcie kochani, to Meri
I Mario. No i kolejny miks zdrapkowy. Tym razem mamy zdrapki po 10 zł. Mamy I Love Big Cash, do tego morze pieniędzy, szmaragdowe dolarki i czarny diament. Zdrapeczki wyciągane z wachlarzyka.
z punktu Lotto.
Tak.
<laughs>
Co się trafiło, to się trafiło. Specjalnych numerów żeśmy nie wybierali.
No mamy taką zdrapeczkę losowo wybraną, żeby się ty wybierałeś, nie?
Mhm.
To mamy obydwoje z numerkiem piątym po jedną zdrapeczkę.
Aha, to te, rozumiem.
Ty masz piątkę i ja mam piątkę.
Dobra. No ale to się okaże w trakcie drapania.
Tak, aha, już przygotowane. Dobra, to już uciekam.
No tak, no nie ma na co czekać.
<laughs> Uciekam. <laughs>
Bierzemy się za drapanie. Zdrapeczka jest numerem 25. O, ostatnia z paczki się trafiła. I będę szukał kufra albo kotwicy.
O.
Jeszcze was troszeczkę tutaj przybliżę. O, powinno być dobrze. I cóż, co my tu mamy? Mamy na początek 41, 34, 52, 23 i 32. Czy uda nam się to znaleźć tutaj na dole? Zaczynamy od jedenastki.
No ja trzymam kciuki mocno.
25,
Jak numer zdrapy.
54. Czy ostatnia z paczki będzie chciała obdarzyć czymś?
<laughs> Główną wygraną.
28. A główno to nie liczę, ale chociaż coś.
Ojej.
24, 31, 46, 16, następnie 22, 55, no dwa rzędy na razie nie dały rezultatu, 57, 56, 19, 45, 35, co, magia ostatniej zdrapki w paczce nie zadziała?
Jest. Jeju.
58, 49, 43, 51 blisko i 38.
Jezu, krąży i krąży. Jest. A nie, dwa to było.
No niestety.
A ja byłam pewna, że to 51 miałeś.
Jeszcze tak na szybko gdzieś tutaj zerkniemy sobie, ale to się chyba nigdzie nie pomyliłem.
No masz V.
VT, wiadomo, to jest różne.
No. Teraz moje <clears throat> czarny diament z numerkiem 6. Oczywiście wiecie, co szukamy. Diamencika i gwiazdy.
No i liczb. Zobaczymy. Musimy tak ustawić, żeby tutaj było wszystko widoczne. Czekaj, ciut jeszcze niżej.
O, tak będzie ok.
O. Dobra. Sprawdzamy, co tu jest. 31, 37, 7, 13 i, ale tych trzydziestek, i 39 wyżej. A mamy tak 15, 12, 6, zobacz jakie oboki.
No, tak, tak. Już blisko, blisko.
1, 2,
Już witał się z gąską, to już warto.
<laughs> 17, a ja już myślała, to 7 przecież jest.
No.
38, tych oboku. 34, 32, 16. Trzeci rządek. 3, 11, 28. Denerwujesz się?
Denerwujesz. Już przywykłem.
30, 35, 25. No i ostatni rządek. 9, 8,
No to do 7 nie zejdą.
<laughs> 36, zobacz ile boku.
No i sporo.
22 i ostatnia 40, czyli też mam pustaczka, kochani. Pierwszego, oby ta druga się spisała.
One chyba tu mają, wiesz? Mi się wydaje, no, pod spodem.
Pod spodem? A, no to mogę szybciej powiedzieć. Dobra, jest MGO. Czy tak?
Skoro pierwsza nic nie dała, to może druga się popisze. Tu mam numer 5. Szukać będę oczywiście cash albo stosu monetek. I co? Czy I love big cash? Ja też love big cash, ale niestety nie od lotto na razie. 16,
Oj, oj, oj.
52, 24, 58 i 22. Uda nam się je tu odnaleźć, czy nie?
No.
Mamy 35, 32, 59, 38, 49, 11, no na razie nic, 28, 26, no, 31, 20, tak, 23,
No coś śmierdzi, nie? <laughs> Papier się wypalił. Zdrapa.
45, 41, 15 blisko, 55, no, się zapowiada niefajnie, 13,
No.
34, 33, 21, 43 i ostatnia szansa 37. No.
Kobra.
Y. Jest tu gdzieś, nie ma. F. Dobra.
<laughs> No teraz moja ostatnia szmaragdowe dolarki.
Pusto.
No i to jest ten numerek piąty.
Tak, ostatnia deska ratunku. Też.
Dobra, i szukamy tutaj właściwie co? Diamenta i podkowy.
Ale oby ten drugi, piąty się lepiej spisał niż ten mój.
Nie, no dobra, kochani. Będziemy przesuwać i szukamy. A mamy karo. Garnek to nie tu.
Nie w tej zdrabce.
Jabłuszko. Serduszko. Trefl. Nie wiem, pik.
Pik.
<laughs> Arbuz, a nie to ten melon.
Melon. No ale melon, arbuz.
Taka zmyła, nie?
Na jedno wychodzi.
Tak, muszla. Kwiat. Kwiatki, bratki. Motyl. Cytrynka. Dzwon. Tęcza. Co to jest?
Awokado.
Awokado. Korona. <laughs> Winogrona.
Oj, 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 oj.
Ananasy.
No, no.
I biedronka, banan.
Tu masz trefla.
Teraz mamy trefla i klucz do nieba. <laughs>
<clears throat>
I co mamy tutaj? Czy tutaj? Czy z drugiej strony? Chyba tutaj.
Nie wiem, tam chyba dalej.
O, tutaj jest tak.
O.
A Matko Bosko. <laughs> LG. Kochani. 4 dyszki dla Lotto.
No niestety poszło.
Poszło w maliny. Trudno, no. Co zrobimy? Nic nie zrobimy. Ale mam nadzieję, że nam wkrótce odda, nie?
No.
Biada jak nie. <laughs> Także, kochani, to na tyle na dzisiaj. Zapraszamy na kolejne odcinki.
Kolejny odcinek.
Mamy nadzieję, że coś tam wpadnie.
W końcu.
No, bo to już nie jest takie śmieszne. <laughs> Chociaż mi się zawsze chce tak śmiać. Także zapraszamy Was, kochani, i do zobaczonka, i pozdrowionka dla wszystkich naszych widzów.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się, pa pa!
Pozdrawiamy. Pa, pa.